Skoro w Częstochowie buduje się, już będzie budowane drugie centrum integracji, to ciekawe, ile takich centrum będzie w Warszawie, która <clears throat> od takiej na przykład właśnie Częstochowy jest, nie wiem, kilkukrotnie co najmniej większa. To będzie ich tam, nie wiem, 40? Czy może nie będzie w ogóle? Może właśnie cała ta akcja ma polegać na tym, że inżynierowie mają zostać rozlokowani w pomniejszych miastach. Tak? Aby elita śmietanka warszawska nie miała z nimi styczności. No bo jakby nie patrzył, no to wszystkie postulaty, wszystkie pakty zostaną wypełnione, a oni będą pochowani gdzieś w jakichś osiedlach. Mam tu na myśli elitę naszą. Z dala od tego wszystkiego. A ty, człowieku, a co się z tobą <laughs> będzie działo, to kto by się tam przejmował? No co ty? Więc może przestańcie się głupio szczerzyć, a zacznijcie myśleć. Polska niebawem stanie się śmietnikiem Europy. Prawda jest taka, że Niemcy już przywożą do nas nielegalne odpady. Teraz będą przywozić, już przywożą w sumie inżynierów, których nawet kraje arabskie nie chcą przyjmować. Bo zdają sobie doskonale sprawę z tego, co to są za ludzie. Ale nie, do nas trzeba ich przywieźć, trzeba budować centra, więcej centrów, tak. A w zamian dostaniemy pieniądze, na które sami się składamy, a za które kupimy 30-letnie poniemieckie tramwaje. Interes życia. Oj, będzie wam dobrze niebawem w Polsce. Będzie wam dobrze. Tak właśnie będzie. Kibel. Stary, brudny i śmierdzący. To będziecie mieć na swoich głowach. Czy wy ludzie jesteście naprawdę tak bardzo głupi? Czy może tak mocno wierzycie w to, że to was nie dotknie? Oj, dotknie, kurwa, i to bardzo prędko. I co wtedy powiesz? Że nie wiedziałeś. <laughs> To by było nawet zabawne, gdyby nie było jednak tragiczne.